Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Na początku krótki vlog. Przygotowałem sobie piwo, ale muszę odpowiedzieć na tą po prostu to tsunami komentarzy, które mnie zalało. Więc generalnie rzeczywiście miałem jakiegoś doła, jak nagrywałem ten film. Trochę doła, trochę takie wkurzenie. Ale potem jak wróciłem już do domu i dalej to słońce świeciło, to stwierdziłem, że kurde, może przesadzam, będę kurde tam jakieś gorzkie żale wrzucał na ten. Miałem wątpliwość, czy w ogóle wrzucać ten film. Ale dzisiaj wiem, że dobrze zrobiłem. Słuchajcie, no tyle feedbacku się nie spodziewałem. Także wielkie dzięki za komentarze. Wielkie dzięki od tych, którzy normalnie nie komentują. Bo widziałem, no, miałem kilkadziesiąt komentarzy do zatwierdzenia na blogu, czyli ludzie, którzy do tej pory nie komentowali. Zresztą powtarzało się, że nigdy nie komentuję, ale teraz prosiłeś, no to ten. 95% to po prostu było głaskanie mnie, więc <laughs> rzeczywiście musiało to słabo wyglądać, skoro uznaliście, że musicie mnie tak pocieszać. Ale to bardzo miłe, no i to bardzo... No potrzebowałem tego. Potrzebowałem tego, bo przy ostatnie parę tygodni, oprócz tego, że próbowałem czegoś nowego, to tam nie do końca wychodziło, no to głównie komentarze były takie, że nie, to źle, tamto źle, tego nie rób i tak dalej, i tak dalej. Więc potrzebowałem takiego potwierdzenia, że ten. Rzeczywiście, no po prostu sam sobie <laughs> ten sznur na szyję założyłem, bo z jednej strony sobie pomyślałem, że tak będzie fajnie, a potem właśnie, że o tak, tak, trzeba, trzeba. No i to jest bez sensu, to jest bez sensu, więc zaskoczyło mnie to, co powiedzieliście, bo byłem przekonany, że piwne newsy właśnie, że to będzie fajnie, jak będą codziennie, a bardzo wielu z was pisało, że tak naprawdę może ich w ogóle nie być. Inni pisali, że tak naprawdę nie ma się co przejmować, że one nie są na bieżąco, bo po prostu nie muszą być na bieżąco. To znaczy, jeżeli one będą zebrane raz w tygodniu, to i tak będzie super. I rzeczywiście, no mówię, ja miałem inną koncepcję, tak? Koncepcja była taka, że będą właśnie krótkie, takie, żeby właśnie obejrzeć gdzieś tam, nie wiem, wracając ten, wyświetlić filmik 5 minut i ten. Po pierwsze to się nie udało, bo one nie trwały 5 minut, a po drugie, no właśnie było tak, że oglądane później po prostu były słabej jakości. Więc na pewno piwne newsy raz w tygodniu, najpewniej w piątek.
Bardzo wielu z Was oczywiście pisze o ważeniu. No będzie ważenie, ale nie wiem kiedy, naprawdę nie wiem. Na pewno nie przed świętami, no bo to się nie da. A po świętach jest już też zapchany ten, ale spoko. Coś będzie. Postaram się też zrobić więcej takich edukacyjnych materiałów. To może być trudne, bo te piwa, które się obecnie na rynku pojawiają, są bardzo często hybrydy, więc ciężko jest taki ten i robić piwne style, ale wiem, że to na to jest oczekiwanie, więc ten. A po trzecie i ostatnie po prostu zamierzam po prostu, jak to ktoś tam napisał, rozluźnić poślady i po prostu no, zluzować trochę. Chociaż nie zluzowałem za bardzo, bo mam w planie właśnie tutaj degustację i ten, a w ogóle ten film tam mi pomieszał szyki, bo mówię, będę miał spokojne popołudnie, a czytałem komentarze, no bo także na blogu przeczytałem na pewno wszystkie, na YouTubie trochę gorzej z tym jest, bo on tam tak sortuje dziwnie, że mogłem coś ominąć, ale raczej nie. Raczej przeczytałem wszystkie komentarze. Oczywiście nie odpowiadam na wszystkie, bardzo rzadko odpowiadam, ale bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za ten feedback. No i bardzo dziękuję za te takie pozytywne emocje, że tak, że żeby się nie przejmować, żeby robić swoje, żeby właśnie no, że właśnie fajne są te spontaniczne filmy, że jak tam montaż jest ten, to olać montaż i tak dalej. No to też nie jest tak. Ja mam satysfakcję z tego, że to na przykład super wygląda, tak jak się tam nalewa to piwo. I czy na przykład te zbliżenia, bo zauważyłem, że na przykład ten stół bezcieniowy robi nawet większą robotę przy zdjęciach, tak? I to kadrowanie, pokazywanie różnych szczegółów. I mi to samemu się podoba. I to nawet nie jest tak, że mnie to tam jakoś strasznie męczy, ale rzeczywiście sprawia, że no jest większe spięcie, większe ten. No, na przykład wczoraj przy tym Wood Stoucie zapomniałem porobić zdjęć, potem je porobiłem, ale już była pusta butelka, to źle wyglądało i... No, także więcej luzu, postaram się. Postaram się krótsze materiały, także ten vlog już zakończę teraz i zabieram się do degustacji. Także jutro pójdzie z samego rana vlog, później troszkę degustacja, a jeszcze na sam koniec <laughs> piwne newsy, także będą trzy materiały, totalnie wbrew temu, co powiedziałem, ale postaram się, ale też muszę powiedzieć, że rzeczywiście te piwne newsy ja sobie nie zdawałem sprawy, ale ja naprawdę ich nie cierpię, bo pomyślałem sobie najpierw, nagram je dzisiaj, czyli w czwartek. Potem pomyślałem, nagram je wieczorem. A potem pomyślałem, nie no, nagram je w piątek rano, przecież ten, będą na popołudnie. No jednak odsuwam to od siebie jak jakąś po prostu karę, no. I to rzeczywiście jest bez sensu.
Ale jeszcze z newsów nie rezygnuję zupełnie. Natomiast no cieszę się, że praktycznie nie było nikogo, kto by powiedział: kurde, co to będzie, nie będzie newsów 3 razy w tygodniu. Nikt, no żaden, żaden. <laughs> To z jednej strony mnie cieszy, z drugiej strony no, pokazuje, że źle to kalkulowałem, źle to oceniałem, bo myślałem, że właśnie piwne newsy będą pożądane, a się okazuje, że niekoniecznie. Więcej piw polskich? No zobaczymy, zobaczymy. Postaram się. Na tę chwilę piwo zagraniczne, ale to trochę w ramach obchodów jakby 20 milionów. To jest... Ach, to już będzie w następnym filmie. Dobra, także wielkie dzięki za feedback. Naprawdę super. Także do zobaczenia za chwilę przy degustacji.